Witam Was serdecznie w kolejnym patrolu fotograficznym. Dzisiaj jestem w Richmond Park. Jest połowa października, a ja na spacer wziąłem dzisiaj swojego starego D cztery S na spacer, bo kwilił w szufladzie. Tak więc Z sześć odpoczywa, a my idziemy szukać byków. Lecimy. Kolejny dzień rykowiska. Mamy dzisiaj piękną pogodę. siedem stopni, zero wiatru. Wczoraj wieczorem padało. Tak więc dzisiaj będzie piękna mgła oraz wschód słońca. Z minuty na minutę ta mgła przybiera na rozmiarach. Wczoraj pokropiło w nocy, a dzisiaj mamy dosyć ciepło, dlatego ta mgła się tu produkuje. No i jest zero wiatru. Teraz tylko wystarczy znaleźć byki. To nie to co Bushy Park, że wszystko się dzieje nad stawami. Tutaj trzeba się jednak nachodzić i tego byka znaleźć. O, dokładnie tutaj przeciwko mnie leży sobie byku dosyć spory. Zobaczcie naokoło, zero ludzi. Kompletnie pusto. Mamy dzisiaj sobotę i jest pusto. Oczywiście większość mądziołów pojechało do Bushy Park focić. Nieliczni zawodnicy są tutaj w Richmond Park, a tylko czarne pasy wiedzą, gdzie są byki i je focą. Mgła jest taka gęsta, że tutaj przez Judasza ledwo tego byka widzę. Do nagrywania nie ma nawet takiej opcji, bo fokus buksuje, a mgła jest bardzo, bardzo gęsta. Na szczęście byk po nocnych harcach odpoczywa. <laughs> Tyle dobrego. Powiem wam, stęskniłem się trochę za moim dziadkiem, ale widać już pierwsze mankamenty tego, że brakuje mi tutaj guzików podglądu w Judaszu oraz kilku innych bajerów. No ale zobaczymy, co jeszcze wyjdzie podczas dzisiejszej wyprawy.
Dzisiaj nie będzie smutny odcinek, ponieważ idę na spotkanie tutaj z czarnym pasem Richmond Park. Mam na myśli Marylkę, która jest tutaj ze swoim R pięć Canonem oraz nowym szkłem Canon. Ale to się o tym przekonacie, sama wam o tym opowie. I dzisiaj będzie tutaj focić ze mną, co popadnie, ponieważ nie planujemy niczego specjalnego. Będziemy focić to, co będzie do focenia. Teraz tylko trzeba ją tu znaleźć w tych krzaczorach. <laughs> Mój czarny pas lawirował tutaj, ponieważ miał problemy z parkingiem i niestety się zgubił. Tak więc teraz jestem w tym buszu i szukam Marylki. Dzisiaj nie jest łatwy dzień, opowiem, ale przynajmniej widać przyrodę z troszeczkę innej trasy i też dużo się dzieje. Byki, daniele, ptaki. Dawno tu nie byłem. Prawie jak z filmu o Robin Hoodzie. Tym starym oczywiście.
Wolf's Head. Outlaw.
Nagrywam cię. Jestem tu, znajdź mnie. <laughs> Powiedz siema do kamerki.
Hello.
Tu mamy przepiękne warunki. Tutaj czarny pas fotografii Marylka idzie i już płacze, że ma stópki mokre, ale to nic, mamy mocne słońce, więc wszystko wyschnie, tak?
Takie coś.
<laughs> Tutaj na razie nic oprócz nas nie ma. Tak więc Marylka za chwilę będzie mnie fotografować w takim pięknym słońcu. Jednego byka chociaż, nie?
Żebyś chociaż rogi kurde miał.
Co nie? Prawda, Marylka jest przepięknie, prawda?
No jest.
Tylko jakby nie te mokre stópki jeszcze, nie?
No trudno, gumowce są w tym, w bagażniku.
Szukamy byków. Właśnie jeden ryczy tutaj naprzeciwko. I będziemy go focić jeszcze w tym porannym słonku. O ile tutaj Marylka dojdzie, albo się nie utopi w tym, w tej rosie.
Byk pokonany po walce, która trwała dwadzieścia sekund, nie? <laughs> A jaki ten obiektyw masz teraz?
Ten sto pięćset.
sto pięćset.
Mm.
Jak?
Mam, no powiem Ci, że jest bardzo fajny. I ten, a mam konwerter, konwerter in, w tym w plecaku, w razie co.
W ple... Aha. Ale lepszy niż ten wcześniejszy, co miałeś, nie?
Hmm?
Lepszy niż ten wcześniejszy, co miałeś, nie? Ten sto czterysta?
sto czterysta jest super, tylko jest nie do tego aparatu.
Aha, bo to jest R pięć, nie?
Mm.
Mm. No, dzisiaj pogoda jest przepiękna. Nawet Marylce się podoba. Siedzi sobie tam i foci. Akurat młody byk z młodym haremem sobie idzie w jej stronę i za chwilkę wyjdą na słońce. Mega, mega super. Sami zobaczcie. Marylka stwierdziła, że podpina sobie konwerter jeden kropka dwa i ma teraz siedemset ile?
No, jeden cztery razy pięćset, czyli siedemset.
<laughs> No. I tutaj foci nad stawem białe czaple, kormorany.
I perkozy.
Pokaż, jak tam wygląda Marylka z tego twojego czytnika.
Co?
Taki mamy widok, ale za chwilkę zobaczycie pokaz slajdów tutaj z Marylki aparatu. Pierwszy deszcz podczas rykowiska, przepiękna pogoda. Tutaj smugi, smugi wody, a ja na niskim czasie focę te byki. Jest mega.
Pięknie pada deszcz. Amerykka jest zachwycona wręcz dzisiejszym dniem. <laughs> Rano takie słonko. Zmokła w stopy, a teraz moknie w uszy, bo jej deszcz pada, nie? <laughs> Bykom nie przeszkadza i właśnie polujemy, aby złapać takie zdjęcie, gdzie one właśnie się otrzepują z deszczu, ale na to trzeba jeszcze poczekać. Póki co front przechodzi nad głowami nam, a tam po lewej stronie już się robi w miarę jasno.